W Green Canoe Stylowo dziś zapachy. Zapachy idealne na porę zimową, bardzo ciepłe w odbiorze. Witajcie na pokładzie, zaczynamy! Wiem, że bardzo długo czekaliście na ten odcinek. Wiele naszych widzek prosiło już od dawna o kolejny odcinek związany z zapachami, z perfumami. Mam nadzieję, że to, co dziś pokażę, te zapachy, o których dzisiaj Wam opowiem, spełnią Wasze oczekiwania, no i też być może będą jakąś niespodzianką, jeśli chodzi o nuty główne, które się pojawiają. Wszystkie zapachy, o których dziś będę mówiła, to są zapachy ciepłe, niskie, pudrowe, niektóre. Myślę, że idealne na tą porę roku, jaką w tej chwili mamy, czyli zimę. Zimę, nawet jesień, bo to są właśnie takie pory, gdzie zakładamy dużo swetrów, jakichś takich cieplejszych ubrań. Zanim jednak zaczniemy o zapachach rozmawiać, chciałabym kilka słów powiedzieć o prezentach, bo zbliżają się święta, mamy w tej chwili taki czas, że za chwileczkę będziemy myśleli o tym, co kupić bliskim. Wiem, że sporo osób decyduje się na kupowanie perfum właśnie. I wiele pytań przychodziło do redakcji. Po pierwsze, czy kupujemy perfumy na prezent, czy to jest dobry pomysł. Po drugie, jeżeli już tak, to jakie te perfumy mamy kupić? E, powiem Wam tak, e, owszem, można kupić zapachy dla bliskich nam osób, ale pod jednym warunkiem, że doskonale znamy preferencje tych osób. Czyli na przykład, jeżeli mąż, chłopak, partner ma ochotę nam kupić perfumy, to fajnie by było, żeby one były mniej więcej z, z tych płaszczyzn zapachowych, jakichś elementów głównych, które my na co dzień używamy lub lubimy. Co mam na myśli? Jeżeli kobieta używa raczej na co dzień zapachów, które są lekkie, takie kojarzące się z orzeźwieniem, z owocami, o takich, wiecie, leciutkich, delikatnych nutach, a dostanie w prezencie na przykład TRUSSARDI, o którym dziś będę mówiła, no to niekoniecznie może być zadowolona, bo tam jest dość mocny akcent pudrowy, zamszowy wręcz powiedziałabym. Czyli jeżeli jesteśmy tą osobą, która chce kupić, zrobić fajny prezent i kupić fajny, dobry zapach, dobre perfumy dla ukochanej, ukochanego, to patrzmy na to, co na co dzień ta osoba używa, czego używa, przepraszam. I taka mała moja podpowiedź. Jeżeli będziecie widzieli flakony z perfumami, bo na przykład, nie wiem, chcecie zrobić niespodziankę i nie chcecie wprost zapytać, jaki zapach, no macie taki pomysł, że sami wolelibyście dokonać tego wyboru, to popatrzcie proszę na nuty serca w tych zapachach, czyli te nuty, które są, często stanowią o charakterze zapachu. Nuty serca to są te nuty, które nadają ton główny zapachów, zapachowi, którego używamy. I wedle tych nut serca dokonujcie dalej wyboru.
Myślę, że taki sposób może zagwarantować Wam sukces, bo raczej te nuty serca często się pojawiają w zapachach o podobnej temperaturze, ja o tym mówię. Te nasze dzisiejsze zapachy będą zapachami ciepłymi. Nie ukrywam, że to są tego rodzaju zapachy, które ja prywatnie bardzo lubię. Mówiłam Wam o tym nie raz i nie dwa, że zapachy, które gdzieś mają w tle właśnie jakiś taki pudrową otoczkę, coś kojarzącego się z otuleniem, z ciepłem, z kobiecością, z taką sensualnością wręcz. Ja mówię o nich niskie zapachy, sexy, niskie, takie bardzo właśnie kobiece. Takie zapachy bardzo kojarzą mi się z kobietami, które z jednej strony są bardzo świadome swojej kobiecości, swojej sensualności, a z drugiej strony są bardzo delikatne i wrażliwe. Taki ja mam odbiór e, zapachów, które właśnie są w tych niskich, e, ciepłych tonach. Dziś opowiem Wam o zapachach, które są różnorodne pod względem intensywności, ale także i ceny, bo wiem, że dla wielu z Was była to dość istotna cecha. Będą to również zapachy, które z jednej strony są bardziej delikatne, takie, które można gdzieś właśnie kupić na przykład jako prezent dla ciepłej, takiej bardzo czułej kobiety, i również takie zapachy, które są bardziej intensywne i takie troszeczkę z pazurem. Ja mówię o takich zapachach, że zostawiają one ogon za sobą. Są perfumy pod tytułem Patrz na mnie. Patrz na mnie i zapamiętaj. I mamy tu dziś taki jeden zapach. Zaczynamy od TRUSSARDI. To jest zapach, który nie ukrywam, że dla mnie był nowością. Nie znałam wcześniej ani tej marki, nie używałam tych perfum. To jest mój zakup tegoroczny, właśnie zimowy. I byłam bardzo, ale to bardzo mile zaskoczona, a jeszcze bardziej mój mąż, który pierwszy raz jak poczuł ten zapach na mnie, no bo wiadomo, że my go używamy, powiedział mi wprost, że to są jedne z piękniejszych zapachów, jakie w ogóle czuł na mnie. TRUSSARDI ma w sobie białą dalię, jaśmin i lawendę w nucie serca, ale ja nie czuję tego aż tak bardzo. Czuję za to bardzo tu zamsz i paczulę. A momentami taki bardzo cytrusowy gdzieś przebłysk w postaci mandarynki, bo ona również wchodzi w skład tego zapachu. Niezwykle kobiecy zapach, pudrowy, bo to jest zapach pudrowy, przepięknie komponuje się z, ze swetrami, z jakimiś szalami, taki właśnie idealny, myślę, że na zimową porę, ale również jest to zapach odpowiedni również na przykład do miejsc pracy. Chociaż jest pudrowy, nie jest jednak tak bardzo intensywny, nie męczy ten zapach otoczenia. Polecam Waszej uwadze ten zapach. Tak jak mówię, dla mnie to było duże zaskoczenie. Myślę, że zostanie ze mną na dłużej. Tak samo zresztą jak Jo Malone. Wiecie, że ja zapachy tej marki bardzo lubię, właściwie z jakimiś tam malutkimi wyjątkami.
Dziś opowiem o takim zapachu, który nazywa się Poppy and Barley, czyli mak i jęczmień, pszenica, białe piżmo, czarna porzeczka, puder. Czego my tam nie mamy, słuchajcie, to jest po prostu feria y, jakichś elementów zapachowych. I choć brzmi to wszystko niczym kalejdoskop, to tak naprawdę w połączeniu tworzy kompozycję idealną, idealną, ciepłą, bardzo kobiecą. Ci z Was, którzy lubią element maku w zapachach różnych, wiedzą już, że to jest taki bardzo specyficzna nuta, kojarząca się właśnie z kobiecością i z czymś kwiatowym, ale niskim i tak jak mówiłam, bardzo, bardzo ciepłym. Nie spodziewałam się, że ten zapach tak bardzo mi się spodoba i myślę, że też tak samo jak poprzedni zostanie ze mną już na dłużej. I też jest idealnym zapachem właśnie na tą porę naszą zimową. Myślę również, że jeżeli myślicie o zrobieniu prezentu dla kobiety, która jest bardzo ciepłą i sensualną osobą, właśnie taką bardzo kobiecą i lubi tego rodzaju zapachy, gdzie mamy właśnie te nuty niskie, pudrowe, piżmowe, maku, to to będzie bardzo, bardzo dobry pomysł, ten konkretny zapach. Następny zapach, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, Dolce Gabbana One Gold Intense. Niezwykły zapach i ten zapach będę rekomendowała jako taki bardzo bezpieczny, jeżeli chodzi o prezent. Dla tych kobiet, zaznaczam, które lubią ciepłe nuty, ciepłe zapachy, takie właśnie kojarzące się z zimą i z otuleniem. Mamy tu, słuchajcie, takie nuty jak piżmo, jak wanilię, jak bursztyn, czyli te takie bardzo niskie, ale mamy również troszkę bardziej świeże, jak jaśmin i konwalia, no i moja ukochana śliwka, którą bardzo lubię w zapachach, kiedy jest elementem zapachów, dlatego że wprowadza taki element troszeczkę świeży, owocowy, coś takiego trącniętego się dzieje, że właśnie ten zapach w swojej niskości jest jednak nadal delikatnym. Przepiękny zapach, bardzo sensualny, ciepły, ale lekki jednocześnie, neutralny, nieobciążający, niedrażniący otoczenia. Myślę, że naprawdę to może być świetny pomysł na prezent, jeżeli macie taką ciepłą, sensualną kobietę, którą chcecie obdarować. Lecimy szybciutko do następnego zapachu, również neutralnego w odbiorze i również myślę, że może być to fajny pomysł na prezent, bo Burberry Body, o tym zapachu będziemy mówili, to jest, to są takie nuty, które raz, że nie drażnią, ale dwa, zaciekawiają. Drzewo sandałowe, kaszmir, róża, irys, to są takie nuty, które właśnie ciągną troszeczkę, które zwracają naszą uwagę. Wiecie, że ja bardzo lubię połączenie na przykład irysu z kaszmirem. Bursztyn też mamy tutaj w, w bazie. Bardzo ciepły zapach, Kojący wręcz powiedziałabym, ale również sensualny. Wszystkie te dzisiejsze zapachy będą bardzo kobiece i sensualne. I tak jak zapach poprzedni, czyli The One Dolce Gabbana Gold, Body również jest zapachem, który myślę, że jest fajnym pomysłem na prezent i nie jest to zapach drażniący, drażniący też dla otoczenia. Na koniec zostawiłam sobie zapachy, które są charakterne, są mocniejsze w odbiorze, zostawiają za sobą ogon, mają coś słodkiego w sobie, takiego. Dla niektórych mogą być to zapachy troszeczkę za intensywne. Ja uważam, że nie są, kiedy są po pierwsze w odpowiedniej ilości użyte i do odpowiedniego ubioru. I pierwszy z tych zapachów, opowiadałam o nim, ale nie w wersji Intense. Mon Guerlain. Zapach w wersji Intense, bardzo, ale to bardzo kobiecy, właśnie z ogonem, słodki. Powiedziałabym, że to jest zapach, który jakąś słodycz swojego rodzaju ma w sobie. Choćby dlatego, że w nucie serca mamy wanilię, jaśmin arabski, a w bazie drzewo sandałowe czy białe piżmo. I choć w nucie głowy jest tu rzeczywiście mandarynka, mandarynka, która jest zawsze takim, taką świeżą nutką, jeśli chodzi o zapachy, to i tak summa summarum będzie to zapach cięższy, słodki, bardzo niski. Taki, mm, myślę, że te z Was, które lubią zapachy typu Angel na przykład, y, będą lubiły też y, y, Mon Intense. To jest mniej więcej tej półki, tej płaszczyzny y, zapach. I ostatnim zapachem, o którym chcę opowiedzieć dziś, również właśnie takim bardzo niskim, słodkim, pudrowym, jest zapach ze starej mydlarni, który możecie kupić w sieci tych sklepów. On nie jest tak intensywny i nie utrzymuje się tak długo jak pozostałe zapachy, o których opowiadałam, ale myślę, że też może być fajną alternatywą, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego cenę. Znajdziemy w tej wodzie toaletowej owoce porzeczki, róże, paczule, wanilię, no i ambrę. I w moim odczuciu właśnie połączenie wanilii i ambry daje nam ten taki ciepły odbiór tego zapachu. Woda toaletowa, tak jak mówiłam, nie utrzymuje się tak długo jak perfumy, ale myślę, że i tak warto nawet z ciekawości po ten zapach sięgnąć. Jeżeli lubicie wszelkie słodkości w zapachach, takie właśnie bardzo kobiece otulacze, to sprawdźcie sobie. Kaszmir, bo tak się zapach nazywa, chyba nie powiedziałam, myślę, że jest zapachem wartym Waszej uwagi. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek i zapachy, o których poopowiadałam, te takie różne niuanse, które w związku z nimi się pojawiają, po pierwsze Was zaciekawił, po drugie być może będzie jakąś inspiracją dla Was, jeżeli będziecie myśleli o prezentach dla najbliższych. Jeżeli dziewczyny macie na któryś zapach chętkę, <laughs> sprawdzicie, że on świetnie się z Wami komponuje, to koniecznie pokażcie nasz odcinek swoim mężczyznom. Myślę, że to będzie taka dobra dla nich podpowiedź. A tak na serio już mówiąc, ja Wam od siebie życzę po pierwsze wspaniałych świąt i wspaniałych, trafionych tylko i wyłącznie prezentów kosmetycznych, zapachowych. A po drugie, proszę, żebyście w komentarzach pod spodem wypisywały również takie swoje zapachy, jakieś takie odkrycia, być może ostatnie, które gdzieś będą nam się komponowały z tym dzisiejszym odcinkiem. Czyli jeżeli odkryłyście albo używacie zapachu, który jest ciepły w odbiorze, bardzo kobiecy, sensualny, właśnie taki, który w nucie serca ma y, może bursztyn, wanilię, może ma gdzieś piżmo w bazie, to bardzo proszę, wypisujcie te zapachy pod spodem. Myślę, że wszyscy nasi widzowie będą bardzo ciekawi również tych Waszych wyborów. Za dziś bardzo dziękuję za ten pachnący wspólny czas, ciepły, delikatny, otulający nas zapachami. Tak jak obiecałam, postaram się więcej tych odcinków zapachowych, perfumiarskich nagrywać dla Was. Za dziś dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia za kilka dni. Jeżeli macie ochotę na inne odcinki o zapachach, to w tej chwili tutaj gdzieś z boku wjeżdżają dla Was tablice, gdzie możecie sobie kliknąć po prostu i się przerzucić do tych innych odcinków. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.